Jest takie jedno słowo. Sygnalista. Co właściwie przychodzi na myśl, gdy je słyszymy? Odwaga? A może zdrada? W tym materiale zobaczymy, jak ta perspektywa się zmienia. Jak postać, którą kiedyś nazywano donosicielem, staje się bohaterem i kluczową postacią w każdej zdrowej organizacji.
Mamy tu, wiecie, dwie skrajności, dwa naprawdę mocne określenia. Z jednej strony donosiciel, słowo obciążone, negatywne, z drugiej bohater, symbol odwagi, działania w imię czegoś ważniejszego. Ten kontrast idealnie pokazuje ten wewnętrzny konflikt, z którym mierzą się i firmy, i sami pracownicy. I to nas prowadzi prosto do tego fundamentalnego pytania. Czy osoba, która zgłasza nieprawidłowości, jest zdrajcą, czy może największym obrońcą wartości firmy? No cóż, odpowiedź wcale nie jest prosta. Jak się zaraz okaże, wszystko zależy od kultury, jaka panuje wewnątrz organizacji. No dobrze, to jak przez to przejdziemy? Najpierw przyjrzymy się tym dwom twarzom sygnalisty. Potem zobaczymy, jak kultura strachu zmusza ludzi do milczenia. Następnie odkryjemy zupełnie nową rolę partnera w rozwoju. A na koniec, co najważniejsze, sprawdzimy, jak budować zaufanie i dlaczego to się po prostu opłaca. Okej, zacznijmy od sedna. Mamy przepisy, jak choćby polską ustawę o ochronie sygnalistów z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które dają jakąś podstawę prawną, jasne. Ale prawdziwa bariera, ta najtrudniejsza do pokonania, leży zupełnie gdzie indziej, w naszych głowach, w percepcji. To, jak postrzegamy takie osoby, decyduje o tym, czy cały ten system w ogóle ma szansę zadziałać. To teraz spójrzmy na tę ciemniejszą stronę medalu. Ten tradycyjny, negatywny stereotyp sygnalisty tworzy w firmach coś, co można nazwać kulturą strachu. I to jest, powiedzmy sobie szczerze, niezwykle toksyczne zjawisko, które potrafi sparaliżować całą organizację od środka. Ludzie najczęściej milczą nie dlatego, że im nie zależy. Milczą, bo się boją. Boją się bardzo konkretnych rzeczy, że zostaną odrzuceni przez zespół, że stracą zaufanie przełożonych, że to zaszkodzi ich karierze. Ta łatka donosiciela to potężny hamulec, który działa nawet wtedy, gdy w grę wchodzą naprawdę poważne nadużycia.
Ten cytat mówi wszystko, bo strach to nie jest tylko jakieś tam uczucie, to jest siła, która dosłownie paraliżuje wewnętrzny system odpornościowy firmy. Kiedy pracownicy boją się mówić, małe problemy po cichu rosną i rosną, aż w końcu zamieniają się w gigantyczne kryzysy. A wtedy często jest już za późno.
Ale dobra, wystarczy tego mroku. Pora całkowicie zmienić narrację. Zamiast skupiać się na strachu, spójrzmy na nową, konstruktywną rolę sygnalisty. To nie jest ktoś, kto szuka konfliktu. Wręcz przeciwnie, to ktoś, kto wspiera. To partner w rozwoju całej organizacji.
Czas na zupełnie nową definicję. Pomyślmy o tym tak. Sygnalista to ktoś, kto działa z troski. Nie przeciwko firmie, ale dla firmy. Jego motywacją nie jest chęć szkodzenia, ale chęć ochrony tego, co wspólne. Wartości, uczciwości, bezpieczeństwa. To jest fundamentalna zmiana. Od postrzegania tego jako zdrady do postrzegania jako aktu najwyższej odpowiedzialności.
I tu dochodzimy do sedna. Prawdziwa lojalność nie polega na tym, żeby milczeć, kiedy dzieje się coś złego. Absolutnie nie. Prawdziwa lojalność to odwaga, żeby o tym mówić. To jest troska o firmę, o jej zdrowie i reputację, a nie chowanie głowy w piasek w imię źle pojętej solidarności.
No dobrze, dużo teorii, ale jak to zrobić w praktyce? Jak przejść od słów do czynów? Zobaczmy, jakie konkretne kroki musi podjąć organizacja, żeby stworzyć środowisko, w którym odwaga jest w cenie, a nie jest karana.
Taka zmiana kultury opiera się na czterech filarach. Po pierwsze, wszystko zaczyna się od wartości. Trzeba jasno zapisać w firmowym D N A, że mówienie prawdy jest cenione. Po drugie, trzeba o tym ciągle mówić i edukować, żeby budować świadomość. Ale najważniejszy jest czwarty filar, przywództwo, które samo daje przykład i pokazuje, że to nie są puste słowa.
I właśnie ta rola liderów jest absolutnie kluczowa. To oni muszą być ambasadorami tej zmiany. Ich publiczne wsparcie, przejrzyste reakcje na zgłoszenia i, co super ważne, dzielenie się pozytywnymi historiami to najlepszy sygnał dla całej firmy. U nas mówienie prawdy jest bezpieczne i pożądane. Bez ich zaangażowania, wiecie, każda procedura zostanie tylko na papierze.
Na koniec pozostaje pytanie, właściwie po co to wszystko? Dlaczego warto? Bo, no właśnie, budowanie kultury zaufania to nie jest koszt. To jest najlepsza inwestycja, jaką firma może zrobić. Inwestycja, która przynosi bardzo wymierne korzyści i buduje prawdziwą przewagę nad konkurencją.
Te korzyści widać wyraźnie w trzech kluczowych obszarach. Kiedy ludzie czują się bezpiecznie, firma zyskuje coś na kształt systemu wczesnego ostrzegania, a to pozwala o wiele lepiej zarządzać ryzykiem. Do tego oczywiście wzmacnia się cała kultura etyczna, no i co niezwykle ważne, rośnie zaangażowanie pracowników. Czują się wtedy realnie współodpowiedzialni za firmę. Więc podsumowując, nagroda jest naprawdę ogromna. Lepsza reputacja, unikanie kryzysów, przyciąganie najlepszych ludzi, którzy szukają wartościowych miejsc pracy, no i ogólna stabilność. Firmy, które to rozumieją i traktują sygnalistów jak partnerów, po prostu stają się silniejsze, bardziej odporne i, co równie ważne, bardziej ludzkie.
Na koniec warto zadać sobie to jedno proste pytanie i zastanowić się, jak jest w naszej organizacji, w naszym zespole. Czy lojalność oznacza tam milczenie, czy może odwagę i troskę o wspólne dobro? Odpowiedź na to pytanie mówi naprawdę wiele o dojrzałości i przyszłości każdej firmy. Dziękuję.